Witam Państwa serdecznie. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy troszeczkę na temat Ronina M, czyli stabilizatora działającego w oparciu o silniczki żyroskopowe. E, dzisiaj natomiast chciałem Państwu przedstawić klasycznego Steadicama działającego w oparciu o prostą przeciwwagę. E, w pudełku od Glidecama H D dwa tysiące znajdziemy drążek, e, płytkę mocującą, płytkę przeciwwagi, głowicę, e, dwanaście odważników, e, oraz kilka śrub montażowych, aby umieścić nasze odważniki na płytce przeciwwagi. E, przejdźmy teraz może do składania całej konstrukcji. E, na początku chciałem tutaj zacząć od umieszczenia aparatu na podstawie mocującej. Następnie tak samo jak do statywu przykręcam do aparatu, upewniając się na samym końcu, że całość mam dobrze dokręconą. Niezwykle ważnym elementem jest to, aby zwrócić uwagę na umiejscowienie aparatu na tej płytce. Powinniśmy się starać go umiejscowić jak najbliżej środka, ułatwi nam to w znaczny sposób późniejszą kalibrację sprzętu. Płytka przeciwwagi e, odgrywa niezwykle ważną rolę w pracy Glidecama. To do niej mocujemy ciężarki. Opcjonalnie poprzez poluzowanie tych śrubek jesteśmy w stanie regulować długością tej płytki, e, a łączy się z kolumną centralną ją w ten sposób. Niezwykle istotnym elementem Glidecama H D dwa tysiące jest jego głowica, która za pomocą tych czterech śrubek e, może być regulowana tak, aby uzyskać idealny środek ciężkości. E, wkręcam ją w ten sam sposób jak płytkę przeciwwagi. Kolejną rzeczą, e, którą będziemy robić, e, jest odpowiedni dobór ciężarków. W przypadku sprzętu, który ja mam aktualnie zamontowany, najlepiej sprawdza się rozwiązanie, kiedy na jedną ze stron montuję po jednym odważniku. E, oczywiście, e, jeżeli ktoś posiada troszkę cięższy sprzęt, polecałbym dołożenie wtedy większej ilości płytek dociążających. Korzystając z Glidecama H D dwa tysiące mamy możliwość regulacji długości kolumny centralnej. Jest to bardzo istotne, ponieważ w tym, ten sposób ustalamy stosunek masy górnej części stabilizatora, e, do prze-, płytek przeciwwagi. Jeżeli kolumna będzie zbyt długa, stabilizator będzie nam się podczas pracy przechylał na boki, na lewo i prawo. Wobec tego przystąpmy do podłączenia naszego aparatu na, e, naszą głowicę. Robimy to za pomocą czterech śrubek. Śrubki należy wcześniej odkręcić. Cała konstrukcja wtedy idealnie wchodzi nam na głowicę. E, aby znaleźć idealny środek ciężkości, e, w tym celu mamy tutaj takie dwie śrubki. Służą nam one do ustawiania aparatu w różnych płaszczyznach. Ta śrubka odpowiada za regulację położenia aparatu w zakresie przód-tył, natomiast ta śrubka reguluje położenie aparatu w zakresie lewo-prawo. Jeżeli po podniesieniu zauważymy, że aparat w jedną stronę nam się przechyla, naturalne jest to, że za pomocą odpowiedniej śruby kontrujemy położenie aparatu na płytce tak, aby uzyskać idealną równowagę w tej osi. Istnieją dwa sposoby sprawdzenia poprawności wyważenia naszego stabilizatora. Pierwszym testem, który możemy wykonać, jest sprawdzenie, jak aparat zachowuje się podczas dynamicznych ujęć. W tym celu ruszamy stabilizatorem dynamicznie w zakresie przód-tył. Widać, że aparat zachowuje poziom, także jest poprawnie wykalibrowany. Możemy jeszcze dodatkowo sprawdzić, jak będzie zachowywał się podczas machania w lewo-prawo.
Ostatnim takim testem, który możemy wykonać, jest test wahadłowy. Poprawnie wyważony stabilizator nie będzie nam się bujał bądź wykona maksymalnie trzy ruchy wahadłowe. Decydując się na pracę z manualnym Glidecamem H D dwa tysiące, musimy zdać sobie sprawę, że w tym momencie jesteśmy zdani tylko i wyłącznie na nasze umiejętności operatorskie. E, jednakże nie ma nic w tym złego. Glidecam H D dwa tysiące jest w stanie również zapewnić nam płynny obraz. E, jeżeli potrzebują Państwo fachowej porady, zapraszamy do sieci sklepów cyfrowe kropka p l. Konsultanci z pewnością udzielą wyczerpujących informacji na temat stabilizacji obrazów wideo. Korzystając z okazji, chciałem zaprosić wszystkich odwiedzających nasz kanał na YouTubie do udziału w konkursie. E, zasady są proste. E, w komentarzach pod tym filmikiem należy wybrać, e, bądź napisać nazwę urządzenia, które chcielibyście, abyśmy przetestowali bądź porównali. Autora najciekawszej odpowiedzi nagrodzimy koszulką Jestem fotografem.